Cash out, had enough. Stuck here in the rut. Time to switch it up. Cool kids, shopping malls, good times, had it all. Way too comfortable. Broken dreams, one time machines, and trips to Neverland. Take the time to free your mind, do everything you can.
Hej, witam Was w nowym filmie. Jak już zapewne widzieliście, jest to D I Y, czyli coś nowego, coś, co zazwyczaj nie pojawia się na moim kanale. Jedno D I Y już było, ale to na początku istnienia tego kanału, e, coś w stylu obudowy na telefon. Dzisiaj postanowiłam zrobić jeden, ale treściwy odcinek i zawrzeć w nim pięć D I Y, bardzo prostych. Chciałam zrobić to w prosty sposób, nie wydawać zbyt dużo pieniędzy na to i żeby wykorzystać do tego, y, jakieś rzeczy, które mam już w domu. Dlatego postanowiłam zrobić takie D I Y, zmiana wizerunku mojego biurka, ponieważ już mi się trochę znudziło to, jak to wszystko wygląda i postanowiłam to zmienić. Także jeżeli chcecie zobaczyć, jak w fajny i prosty sposób zmienić wygląd swojego biurka, e, i rzeczy, które macie na nim, to zapraszam Was serdecznie do oglądania.
Przygotuj sobie wszystkie materiały potrzebne do D I Y w jednym miejscu. Ja mam pistolet do kleju, nożyk, taśmę washi tape, papier dekoracyjny, papier samoprzylepny, nożyki, płyty korkowe. Pierwszym D I Y będzie podkładka pod mysz. Do tego wykorzystuję dekoracyjny papier samoprzylepny. Odmierzam, ile zapasu potrzebuję z każdej strony i zaczynam wycinać. Możecie oczywiście wyciąć inny kształt z płyty korkowej. Ja zdecydowałam się na kwadrat. Po wycięciu odklejamy papier i umieszczamy na nim płytę korkową, zaginamy i przyklejamy papier. Jest on samoprzylepny, ale nie trzymało się to dobrze, dlatego użyłam pistoletu do kleju, którym dokładnie przykleiłam każdy bok i gotowe. Jest to bardzo prosty D I Y, ale myślę, że taka podkładka ciekawie prezentuje się na biurku. Wzór tak mi się spodobał, że użyję go w kolejnych elementach. Drugie D I Y to ramka do zdjęcia, a właściwie jej proste i szybkie udekorowanie. Moja jest biała, chciałam dodać jej trochę koloru. Do tego używam taśmy washi tape z Tigera, wybieram taką, która najbardziej pasuje i zaczynam przyklejać. Pamiętajcie, aby wcześniej wytrzeć ramkę z kurzu, wtedy taśma szybciej się przyklei. Ucinamy niepotrzebną część i obklejamy dalej. Możecie nadmiar obciąć nożykiem, ale uważajcie, żeby się nie skaleczyć i nie zniszczyć ramki. Gotowe! Moim zdaniem ramka wygląda teraz ciekawiej, a w każdej chwili mogę odkleić taśmę lub wymienić ją na inną.
Trzecie D I Y to pudełko na drobiazgi. Do tego wykorzystałam pudełko po beglossy i dekoracyjny papier samoprzylepny. Rozpoczynamy od zmierzenia, ile papieru będzie nam potrzebne na obklejenie pudełka. Wycinamy i przechodzimy dalej. Pokażę Wam dwa sposoby, ale moim zdaniem drugi jest łatwiejszy. Pierwszym utrudniłam sobie sprawę, bo najpierw przycinałam miejsca zgięć, trudniej było odkleić papier i dopasować do pudełka, ale nie ma problemu, bo wszystko ładnie wycinamy, zaginamy i obklejamy. W drugim przypadku po odmierzeniu pudełka na papierze od razu odkleiłam papier i umieściłam na nim pudełko. Zaczęłam zginać z każdej strony i wtedy nacinać papier, aby móc zakleić go do środka. To samo powtarzamy z każdej strony, nacinamy boki, obklejamy bok pudełka i zaginamy do środka. Jak widzicie, przy takim wzorze papieru dekoracyjnego nie jest potrzebna precyzja, ale możecie oczywiście wybrać inny wzór. I tak mamy gotowe pudełko, które możemy położyć na biurku i trzymać w nim drobiazgi. Pasuje do podkładki na myszkę, a to jeszcze nie koniec. Czwarte i chyba najprostsze D I Y to kolorowa klawiatura. Zawsze podobały mi się kolorowe klawiatury na Pinterest i postanowiłam dodać mojej trochę koloru. Wycinamy paski odpowiedniej długości i przyklejamy na klawisz. Ja zdecydowałam się na trzy wzory i pięć elementów. Możecie udekorować więcej lub mniej, to zależy od Was. Myślę, że poprzedni papier dekoracyjny też wyglądałby super, dlatego to już zależy od Was, jaki wzór chcecie uzyskać. I tak z nudnej białej klawiatury otrzymujemy kolorową i wzorzystą dekorację na biurku. Ostatnie D I Y to marmurowe szuflady. Jak widzicie, ten papier dekoracyjny ma u mnie wiele zastosowań. Postanowiłam obkleić nim przód szuflad. Wycinamy odpowiedniej długości i szerokości paski, a następnie obklejamy przód szuflady. Ważne, żeby pokryta była również górna część dla lepszego efektu. Obklejamy resztę i ucinamy nadmiar pozostałego papieru. Myślę, że ta dekoracja świetnie łączy się z pudełkiem oraz podkładką pod mysz, przez co całość utrzymana jest w jednym dominującym wzorze.
To już wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze D I Y. Dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się to podoba. Moim zdaniem są to proste rzeczy, Ale dające naprawdę ciekawy efekt i bardzo mi się podoba, jak teraz wygląda y, moje biurko. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmów w przyszłości, może zrobię coś bardziej zaawansowanego, jakieś takie D I Y od podstaw, ale póki co chciałam zacząć od czegoś łatwiejszego, co w prosty sposób będziecie mogli odtworzyć. Dlatego jeżeli zrobicie coś w tym stylu, dajcie mi koniecznie znać na Instagramie, możecie otagować mnie przez hashtag hmm, D I Y alissvlogchannel albo po prostu oznaczyć mnie na Instagramie, także zapraszam do wykonywania własnego D I Y, zostawiajcie komentarze, jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście kciuki w górę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału. My widzimy się już niedługo, a ja się z Wami żegnam. Pa!